Rozpocznę od y, gratulacji dla, dla drużyny za, za zwycięstwo. Mm, e, Powiedziałem też w szatni, e, że no dzisiaj naprawdę jest mm, bardzo dobry moment e, i chciałbym oczywiście, żeby ten moment trwał. Wiemy, jak jest w sporcie i, i, i szczególnie w piłce nożnej, że to musimy być skoncentrowani, musimy pielęgnować ten czas zwycięstwa i mieć do niego dużo szacunku, e, utrzymać koncentrację, tym bardziej, że no ta poprzeczka będzie już tylko rosła, od tego od tego cały czas rośnie, ale, ale na pewno już będzie, będzie tylko trudniej. Mm, chciałem podziękować też, też kibicom za, za wsparcie, bo tak jak my mamy maraton meczów co trzy cztery dni, tak samo i kibice co trzy cztery dni muszą poświęcać swoje życie, żeby stawić się na stadionie i to też jest bardzo duża sprawa dla nas i, i bardzo to doceniamy, że, że są z nami i nas wspierają. Jeżeli chodzi o mecz, uważam, że mm, mimo to, że pierwsza połowa nie była prowadzona w jakimś zawrotnym tempie, i, e, to mieliśmy, mieliśmy kontrolę nad tym spotkaniem. Mm, a w drugiej połowie myślę, że też Stal, szukając więcej okazji do pressingu, bo, bo musiała gonić wynik, otworzyła nam trochę więcej przestrzeni, stąd też e, i musiała angażować więcej w pressing zawodników, stąd też więcej już mieliśmy sytuacji, więcej wejść w pole karne. Na pewno cieszę się, że nie straciliśmy gola, że strzeliliśmy dwa. Stworzyliśmy też sobie sytuację na, na to, żeby ten wynik był wyższy, ale nie chcemy być zachłanni, tylko chcemy doceniać to, co dzisiaj mamy. Cieszymy się bardzo z tego zwycięstwa, a teraz mamy troszkę przerwy od ligi, bo, bo mecz ligowy zagramy dopiero za dwa tygodnie u siebie z Cracovią, a, a teraz przed nami rywalizacja w trzeciej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów z Bodo i po krótkim odpoczynku będziemy się koncentrować już tylko na tym. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, a Państwa zapraszam do zadawania pytań.
Dzień dobry, Andrzej Jakubowski, Jagiellonia kropka net. Panie trenerze, ja mam pytania w kwestii zdrowotnej, bo dosyć bo obijani po dzisiejszym meczu jesteście jako drużyna i e, Diaby schodził z boiska ewidentnie narzekając na, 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 na swoją, e, na, na, na obitą bodajże lewą stronę. E, podobnie też Pulu, e, tam też były jakieś dosyć ostre ataki przeprowadzone przez gości na jego osobę. I pytanie, jak to wygląda aktualnie, czy, czy coś może pan więcej powiedzieć?
Ciężko mi cokolwiek więcej powiedzieć, bo na pewno na, na, na ten moment nie mam żadnych niepokojących sygnałów, jeżeli chodzi o stan zdrowia jednego i drugiego. Co do tego, że są poobijani, no Stal ma trzech środkowych obrońców, e, którzy każdy z nich ma, ma co najmniej sto dziewięćdziesiąt chyba centymetrów wzrostu, jest kawał, kawał chłopów, silni, więc, e, więc pozycja napastnika to, to gra w kontakcie i to, że muszą się trochę po, porozpychać, pograć ciałem, to jest całkowicie normalne, więc to jest wliczone w ich sposób gry i, i w takie scenariusze spotkań z takim przeciwnikiem. Ale jeżeli chodzi o ich stan zdrowia, na razie nie mam żadnych niepokojących informacji.
Jasne, a drugie pytanie jeszcze czysto sportowe. E, jeśli chodzi o pomysł na grę przeciwko Stali, to myślę, że dużo, dużo wyciągnął Pan wniosków z tego, jak wyglądały Wasze potyczki w poprzednim sezonie i czy te założenia, które miał Pan przed tym spotkaniem, zostały przez drużynę e, wykonane i czy drużyna zachowała się tak, jakby Pan sobie tego życzył?
Mhm. Yy, no, to oczywiście wygraliśmy mecz, więc łatwiej odpowiedzieć tak, yy, ale dopiero odpowiedź poznamy w procesie analizy, taką szczegółową, co funkcjonowało, co nie. Jakieś szybkie takie wnioski mamy, które w przerwie przekazujemy drużynie, ale, ale no taka dogłębna analiza dopiero przed nami. Nasz, nasz, nasza praca z drużyną polega na tym, że bardziej niż na samym przeciwniku skupiamy się na, na strukturze, w jakiej przeciwnik funkcjonuje, jeżeli chodzi o działania w obronie, bo mówimy w tym momencie o pomyśle na atak, więc bardzo często te pomysły są po prostu spójne na, na daną strukturę i analizujemy to, to po prostu globalnie przy, na przeciwnika, który gra w systemie pięć cztery jeden czy cztery trzy w wysokim pressingu i te narzędzia mamy jasno określone i, i to nam też pomaga bez procesu treningowego przygotowywać się do meczów, bo to, co mówiłem na konferencji przedmeczowej, działamy bardziej na powtórzeniu materiału, a nie na nauczaniu. Żeby nauczać, trzeba mieć czas treningu. My na szczęście cały poprzedni rok mocno pracowaliśmy na to, żeby mieć gotowe rozwiązania na różne scenariusze spotkań i na, na różne struktury przeciwnika. I dzisiaj musimy po prostu odświeżać informacje i pielęgnować i pracować nad detalami, bo, bo też zmieniamy pewne rzeczy w tym graniu cały czas. Dziękuję.
Dzień dobry, Adrian Śliwonik, Kanał Sportowy. Ja, trenerze, gratuluję zwycięstwa od razu, dodam.
Dziękuję bardzo.
E, chciałbym się spytać o Dominika Marczuka. Takie podchwytliwe pytanie, e, bo rozmawiałem z nim przed meczem i są plotki też, czy transfer do Lecce jest prawdziwy, albo czy to są tylko spekulacje, tak?
Mhm.
To chciałem o to zapytać. I czy na dniach jeszcze są planowane jakieś transfery, ogłoszenie i tak dalej.
Ja nic nie wiem na ten temat.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
A jeżeli chodzi o, o drugi człon, to pracujemy cały czas nad, nad, nad tym, żeby, żeby drużyna została wzmocniona.
Andrzej trochę zahaczył. Ja trochę w nawiązaniu do pytania Andrzeja. Pan odpowiedział o waszym budowaniu ataku, o tym, jak pokonać przeciwnika, a tutaj trener Kiereś bardzo często powtarzał, że Jagiellonia, można było z jego słów odczytać, że Jagiellonia bardzo dobrze wyciągnęła wnioski z tego ostatniego meczu wiosennego przegranego, bo Stal właśnie chciała dokładnie tak samo zagrać.
Mhm.
Mówił o średnim pressingu, o przechwytywaniu piłek, o prowadzeniu kontr. Tego dzisiaj kompletnie nie było, także rozumiem, że tu też ten, ta analiza polegała na tym, żeby Stali nie dać szansy do, do takich, tak wielu szans, jak miała te szanse wiosną.
No tak, oczywiście. To też jest jakby trochę, nie wiem jak, w jaki sposób, bardziej chodzi mi o to, że ten proces on trwa cały czas i my te wnioski, które zbieramy, one nam się przydają całościowo do rozwoju drużyny i do pracy taktycznej, do tego, żeby uświadamiać piłkarzy na temat rozumienia gry, żeby uczyć ich korzystać z odpowiednich narzędzi, bo to, że przeciwnik funkcjonuje w określonej organizacji strukturalnej, czyli w, da- w danym systemie gry, to też nie znaczy, że na mecz z nami może czegoś nie zmienić albo nie zmienić sposobu pressingu, czy, czy zmienić nawet ustawienia i my musimy być gotowi na różne scenariusze, po prostu czytać grę, rozumieć grę i dopasowywać narzędzia, które, o których rozmawiamy na boisku. Także tak staramy się z zespołem pracować, żeby był w stanie identyfikować różne momenty w meczu i dopasowywać do nich odpowiednie narzędzia, których w procesie treningowym wyposażyliśmy zespół, jeżeli chodzi o te działania w ataku, ale oczywiście wróciliśmy też do, do meczu tego poprzedniego, przede wszystkim jeżeli chodzi o, o działania pressingowe Stali to raz, ale też o, o fazę przejścia z obrony do ataku, bo, bo w tym meczu ostatnim przegranym tam w Mielcu uważam, że ta faza najwięcej problemu nam stworzyła i też skupiliśmy się tutaj głównie na tym, żeby dobrze i reaktywnie utrzymać intensywność, jeżeli chodzi o przełączanie się po stracie piłki, żeby nie doprowadzać do zbyt wiele, nie zostawiać otwartej piłki po stracie i nie doprowadzać do zbyt wielu podań za linią obrony.
Dziękuję.
Dziękuję.